Dzień dobry na kanale Forest Cleaning.
Witamy na kanale Forest Cleaning.
W dzisiejszym odcinku mamy taką malutką miejscóweczkę, bo tam jest takie mała kopalnia śmieci. Widać z tej strony jakieś e, szklanice. Także pan Łobełt widzę, że chętny jest do działania. My tutaj popatrzymy się za jakimiś innymi rzeczami. Pamiętam, że tutaj jest taka folijka. Tutaj mamy taką folię wkopaną dosyć mocno głęboko w ziemię. Spróbujemy ją wyciągnąć. Zobaczyć, co tu, czy wyjdzie ona w ogóle jakkolwiek. Tu widzę, że jest coś ciekawego. O, jakaś elektronika? Chyba tak. A no faktycznie. Prawdopodobnie tutaj mieli jakąś bazę rozbiórkową. E, także pilnie przepatrzymy ten teren. Zobaczymy, co tu jest. Może coś ciekawego wyjdzie. Jakiś porządny drucisław się nam tutaj znalazł. Jest dosyć mocno głęboko wkopany w ziemię. Folii myślałem, że będzie więcej. Na szczęście nie wychodzi jakoś jej sporo. No jeszcze tutaj mamy jakąś końcówkę. Spróbujemy ją jakoś wyciągnąć stąd. Zobaczymy, czy w ogóle to pójdzie. Ale jedną ręką sobie nie dam rady. Potrzeba do tego dwóch rąk. Niestety musieliśmy sobie wziąć łopatkę do tego działania, ale na szczęście folii dużo jakoś tutaj nie było wkopanej. Wyszło troszkę, no, bez większych problemów. Eee, to trzeba było delikatnie podkopać i wyszło. Teraz zobaczmy sobie tutaj koło tego bajorka, czy coś jest. O, ślisko, ślisko, ale mamy jakieś szkło stare, niebieskie. Tutaj mamy kolejne szkła. Ha. Ale chyba też tego jakoś bardzo dużo nie ma. No, weźmiemy sobie to, co jest. Tu zerknijmy, oglądnijmy sobie dookoła. Tam może podejdziemy, sprawdzimy. Chodźmy sobie na drugą stronę. I tak, co my tu mamy? O, czysto jest tutaj. Na pierwszy rzut oka jest naprawdę czysto. Na drugi rzut oka jest czyściej niż przypuszczałem, że będzie. A na czwarty rzut oka, no jest bardzo fajnie. Nie widzę śmieci. A jak ja nie widzę śmieci, to znaczy, że musi być chyba posprzątane tutaj. Także wróćmy sobie do pana Łobełta. A nie, mamy tutaj śmieci jednak, ale w bajorcu, bajorku. Na szczęście to były tylko dwa jakieś śmieciuszki. Aha, tam jeszcze mamy folię jakąś wkopaną. No, nie wiem, czy to dobrze, że teraz to widzę. <coughs> Ale Że w sumie oprócz tych paru popierdółek, co tu znalazłem, jest czysto. Nie jest jakoś źle. Jest wręcz bardzo dobrze. Można powiedzieć, że miejsce przykładowe. Tak powinno wy- ogólnie wyglądać tutaj te tereny, ale... A, tam jeszcze jest jedna jakaś folijka. Stąd wyglądało to jak jakiś e, patyk czy coś. O, proszę. I tutaj jeszcze proszę. No, jest coś chyba większego. No, ale nie jest ogólnie tragicznie. Wróciliśmy do pana Łobełta. Panie Łobot, jak tam u pana?
Worek w połowie pełny.
Ojej, Jusicku, a to tylko w jednym miejscu.
Albo w połowie pusty może być.
Zależy jak to mówi, optymista czy pesymista. No chyba, że jesteś realistą, to nie wiem jak mówi realista. Jest jako tako. Oj, tutaj też coś widzę. A i my kolejna folijka po Nestle. O, czopik.
Dużo tego.
Dużo? To nieładnie. Czyli pewnie zestaw imprezowy.
Bardzo możliwe.
Chociaż bardziej wyglądają mi to na rzeczy po starej, starych ogródkach działkowych. Jakieś spożywcze takie rzeczy, folie. O, ciekawe, ciekawe. Zerknijmy sobie jeszcze tak dookoła tutaj. Może się jeszcze coś znajdzie, to nasze rzeczy. To akurat spoko, bo przyniesione przed chwilą. Teraz idźmy sobie tutaj. No naprawdę jest tutaj fajnie, czyściutko, jestem mile zaskoczony. No oprócz tego, co tam znaleźliśmy e, w ostatnim filmiku chyba. Aha, no nie fajnie. Aj, co my tu mamy? Patrzcie się. Mamy tutaj styropian wrośnięty e, w krzaczki, ale mamy też tam butelkę, e, ten słoiczek. Tutaj mamy szkł, zakręteczkę, ale mamy tu pełno rozbitego szkła. Także pan Łobot tu będzie musiał siateczkę przynieść, bo nie chce z tym łazić. Chyba pan Łobot idzie. O, pan Łobot, jak to dobrze, pan Łobot idzie, nadciąga. Grzybka sobie tutaj trzeba e, nie naruszyć, nie wolno naruszać go.
Grzybowa?
Grzybowa będzie, panie Łobot. Tak, to proszę tutaj. No trzeba u, jakoś... O, pan Łobot to jednak specjalista jest, umie wyrywać styropian z drzew.
Tak, na co dzień.
Na co dzień, to taka robota. Taka pasja. No i trochę dużo tego szkła tutaj jest, jak widzicie. A zwierzęta mogły się tu skaleczyć, jakby coś tutaj grzebały. Także lepiej to wyzbierać. Teraz może nie przyjdą, bo pan Łobot tu jest.
Tak.
Nie się mogą bać troszkę. Pan Łobot to taki zrazić się do tego miejsca, ale jak pan Łobot pójdzie, to już nie będzie tak źle.
Razi.
Już się nie będą bały.
Czy coś tu jeszcze jest? Jest sporo, ale głównie rozbitego. A pan Obot walczy, walczy dzielnie.
Tak, po trochu to wziąć.
No, chyba inaczej się nie będzie dało tego. A my tutaj dziab- dziabajmy dalej. I myk, wyszło co miało wyjść. Na szczęście już styropianu nie ma. Tutaj chyba jakoś szkła już nie widać, przynajmniej tak na pierwszy rzut oka.
Same korzenie.
Coś tam jeszcze, jakieś popierdółki małe są tutaj. Coś słychać też, że chrupie. Pan Obo coś tam jeszcze widzi.
Oczywiście, że widzę.
Aj, pan Obo to jednak specjalista. O, jakie fajne. O, po puszeczce jakiejś. Pewnie po farbach, czy coś w tym stylu. Czy tam coś jeszcze jest? Waszmości?
Nie wiem.
A, jest.
Jest.
O, jest. Pan Łobo to jednak specjalista. Pięknie. Pięknie wysprzątane.
Czarnoziemny, nie?
No tutaj bardzo ładna ziemia jest, pan Łobut mówi. Może czarnoziemy nie, ale dużo próchnicy jest tutaj.
Tak.
Ale za to mamy tutaj folijkę jakąś małą, na szczęście niewielką. Ale, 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 ale tutaj mamy surowce finansowe. I ze surowców finansowych mamy puszeczkę. I coś jakiegoś sprayu. Tesco, a dezodorant. E, znaczy nie dezodorant, tylko odświeżacz do powietrza. No w sumie niektórzy używają tego jako dezodoranty. Także my się nie będziemy kłócić. To jak to e, lubi. Tam, a nie, to jest chyba grzyb, nie but, na szczęście. Także sobie to weźmiemy. Czy my coś tu poczęliśmy? Nie, jednak nie. To by jest naturalne, ale mamy tutaj jeszcze troszkę jakaś inna puszeczka jest. Także też ciekawie. Także chwaliłem dzień przed zachodem słońca. Niepotrzebnie, ale powiem ogólnie nie jest tragicznie. Tak jak w niektórych innych miejscach. Także mi się podoba. Niestety mamy ciąg dalszy niefajnych rzeczy, czyli jakaś zakręteczka i trochę styropianu. Także weźmiemy sobie to do kolekcji. Zaraz zaniesiemy panu Łobutowi do siateczki. Czy my coś jeszcze tu widzimy? No chyba już nie. Także no jak się tak troszkę pochodzi, tak się pogrzebie tutaj w ziemi, to wychodzą faktycznie rzeczy, ale nie jakieś tragiczne, nie jakoś bardzo szkodliwe, nie jakoś dramatycznie tu jest źle. Tak szukam, rozglądam się, ale chyba już tutaj nic nie widzę. A nie, widzę. Kolejna e, jakaś puszeczka po farbach czy czymś takim.
No troszkę tego tu wy-, będzie pewnie jeszcze wychodziło, bo tutaj rzadko żeśmy się z panem Łobełtem zapuszczali. Tutaj rzadko żeśmy wchodzili. Tutaj mamy... Wygląda to jak jakiś papa Smurf? Czy coś w tym stylu? Nie wiem, ale śmiesznie wygląda. Można e, jakieś hipotezy wysnuwać. Ciekawe co tu jest, bo tak mi coś chrupnęło złomikiem pod nogami. Aha. No to fajnie. Mamy ogrodzenie. Także, żeby wyciągnąć ogrodzenie, będzie trzeba troszkę więcej sił i środków na to. Dlatego zapisujemy sobie to miejsce na mapie i może następnym razem spróbujemy to wyciągnąć. Będzie czynił honor i będzie ważył. Ile wybraliśmy tym razem śmieci? Ależ emocje. sześć, siedem kilo, siedem kilo, elegancko. Jak na taką siateczkę ładnie tam żeśmy wpakowali sobie jeszcze surowce finansowe, ale tego dużo tam nie było, parę, może kilogram, niecały. Także co, na dzisiaj to będzie koniec, panie Łobu, tak?
Owszem.
Na dzisiaj to będzie koniec. Jeżeli wam się podoba to, co robimy, dajcie łapkę w górę lub w dół według waszej subiektywnej opinii. No i do przyszłości.
Do przyszłości.
Koniec, znalazłem taki piękny las w Żarówce. Piękna sprawa.